Cześć biegacze! Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć parę słów o roztrenowaniu. Bardzo się cieszę, że oglądacie mój kanał. Ja tu nie nagrywam jakoś specjalnie dużo. Oczywiście będę i cały czas się staram, żeby tych materiałów było więcej i żebyście czerpali z nich swoją wiedzę. Dzisiaj opowiem Wam o roztrenowaniu, dlaczego jest ważny w bieganiu i dlaczego amatorzy, niektórzy, nie wszyscy, zapominają o nim i nie robią tego roztrenowania. Oraz dla kogo jest to roztrenowanie, czy powinno się je robić, czy nie, co oznacza w ogóle roztrenowanie, jak do tego podchodzą y, zawodnicy. To są y, takie rzeczy, o których powinni pamiętać tak naprawdę wszyscy sportowcy, nie tylko biegacze, ale także kolarze, y, nie wiem, wioślarze. No każdy, kto uprawia jakoś sport, powinien zastanowić się nad tym, czy roztrenowanie jest mu potrzebne. Jeśli oczywiście i intensywność wysiłku, którą się prowadzi, jest na wysokim poziomie. No nie ukrywajmy, że osoby, od razu już przejdę do tematu, osoby, które trenują dwa, trzy razy w tygodniu, może raz, ich wysiłek nie przekracza powiedzmy sześćdziesięciu do siedemdziesięciu minut w ciągu tygodnia, w sensie na jednej jednostce treningowej, no to tutaj bym polemizował i raczej bym był ostrożny z takim przerywaniem jakimś, jakiegoś ciągu treningowego, ze względu na to, że na przykład te osoby, nie wiem, dopiero zaczynają, trenują, nie wiem, rok, może półtorej, nie są też znudzone tym treningiem, więc łatwiej im tak naprawdę jest trenować i pokonywać swoje słabości. Są w jakimś procesie chudnięcia, więc im jest coraz lżej tak naprawdę. Więc tu w takich przypadkach osób początkujących, które powiedzmy zaczęły niedawno, które dwa, trzy razy w tygodniu, nie wiem, uprawiają jakiś sport wytrzymałościowy na bardzo niskiej intensywności, ja bym z tego nie wychodził, żeby nie doprowadzić do takiej sytuacji, że nagle pach, robimy sobie dwa, trzy tygodnie wolnego i z tych dwóch, trzech tygodni robi się znowu dwa, trzy lata. Byłbym bardzo ostrożny w tej kwestii, jeśli chodzi o, o takich zawodników i, i takie osoby, więc musicie sobie przemyśleć to, jeśli nie trenujecie zbyt długo, jeśli wasze treningi nie są intensywne, to wtedy jak najbardziej y, to roztrenowanie nie powinno następować w ogóle, czyli generalnie Jestem takiego zdania dwa, trzy, no maksymalnie cztery razy w tygodniu, jak ktoś na niskich intensywnościach trenuje, to może sobie dać spokój z tym roztrenowaniem. Co to jest w ogóle roztrenowanie? Od tego może powinienem wyjść, ale nie wyszedłem, zacząłem od czegoś innego. No roztrenowanie to jest taki okres, mm, gdzie po prostu odpuszczamy sobie naszą główną aktywność. Czyli jeśli biegamy, nie wiem, pięć sześć razy w tygodniu dość intensywnie, no to w okresie roztrenowania robimy sobie wolne. Tak, wolne. Dziwnie to brzmi, ale tak właśnie jest. Ja sam czasami mam z tym problem, żeby zrobić sobie wolne. Yy, biję się w pierś yy, z, z tym tematem. Natomiast yy, gdy przychodzi roztrenowanie, ja osobiście biegając sześć siedem razy w tygodniu robię sobie taki, powiedzmy, twardy reset, gdzie dwa tygodnie staram się w ogóle nie biegać, no chyba że mam jakiś, nie wiem, trening personalny z jakimś zawodnikiem, no ale wtedy te tempa są powiedzmy sześć trzydzieści, sześć zero, nie są dla mnie jakoś bardzo wymagające, więc ten trening nie jest jakoś obciążający dla mnie w tym momencie. Natomiast od swojego treningu robię sobie trzy tygodnie, nawet do czterech tygodni wolnego takiego, że nie biegam, że staram się odpoczywać, yy, zastępuję bieganie innymi aktywnościami typu, nie wiem, rower, idę na basen, ćwiczę lżej na siłowni, ale też żeby nie zrobić z siebie takiego, już miałem takie okresy, że zrobiłem z siebie takiego kasztana, wiecie, że nagle pff, brzuch trochę urósł, bo się więcej je, yy, bo się je smakołyki, na których yy, nigdy się człowiek nie skupia podczas trenowania do jakichś startów, maratonów i tak dalej, więc to jest taki czas, można powiedzieć, przynajmniej dla mnie, takiego rozleniwienia, takiego popuszczenia trochę pasa. Oczywiście to nie jest, niektórzy mają z tym problem, niektórzy nie. No ja osobiście wcześniej miałem o wiele większy problem z tym, że zaczynałem roztrenowanie i dziesięć kilo na przykład w górę albo osiem, czyli tam z sześćdziesięciu czterech nagle waga siedemdziesiąt trzy. No i człowiek rozpoczyna po trzech, czterech tygodniach yy, yy, takiego wolnego trening i się okazuje, że jest, no wiecie, takim normalnie wyglądającym mężczyzną, ale <laughs> ciężko mu yy, jest tak naprawdę wejść w jakiś taki rytm treningowy, no bo to jednak jakby nie było trzy tygodnie, generalnie będąc na przykład chorym yy, tydzień, no to bardzo tracimy swoją y, wytrzymałość i, i, i tak jakby na, na treningu to jest mniej więcej spadek o sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent. Podczas takiego kontrolowanego roztrenowania ta forma, wiadomo, spada, No bo musi spaść, bo nie trenujemy, bo nie biegamy, bo nie mamy wysiłku, ale wszystko to daje nam taki, wiecie, przede wszystkim odpoczynek głowy. Nie ma tej rutyny, nie ma tej codzienności, nie musisz codziennie wstawać na trening, czy nie musisz gonić po pracy na trening, wychodzisz z takiego swojego schematu, na, w którym jesteś na co dzień, więc ja na przykład psychicznie bardzo odpoczywam od y, treningów. Wiem też, że zawodnicy wysokiej klasy właśnie y, wtedy najczęściej nadrabiają jakieś zaległości. Y, ja też je y, nadrabiam, zawsze mam jakieś roboty w ogrodzie, y, wokół domu, które muszę zrobić i, i to jest ten czas na wykorzystanie, albo nie wiem, o teraz na tym roztrenowaniu muszę wyrwać zęba. Nigdy nie ma czasu tak jakby w treningu, no bo nie mogę sobie pozwolić, nie wiem, na tydzień wyjęty, że tak powiem, z życia, jeśli nie jestem do tego przymuszony, więc na roztrenowaniu idealny czas właśnie, żeby, nie wiem, wyrwać zęba, podreperować zdrowie, tak jakby zrobić, czy zaczerpnąć, nadgonić te sprawy takie, na które zazwyczaj nie mamy po prostu czasu. No to jest idealny, idealny, tak jakby idealne miejsce, no bo, bo zawsze jest coś, bo trzeba się wyspać, bo trzeba zjeść, bo tamto, bo sramto i to tak, i to tak wychodzi. A tutaj no mamy taki, można powiedzieć, ja przynajmniej to tak odbieram, luz blues. Pójdę sobie na rower, to pójdę, nie pójdę, to nie pójdę. Mam kumpla, z którym jeżdżę. Już mu mówiłem, że w listopadzie trochę pojeździmy, więc już mnie ciśnie, jeszcze się listopad nie zaczął, więc, <laughs> więc i tak ten wysiłek będzie na jakiejś tam niskiej aktywności. Chodzi o to, żeby po prostu trochę się poruszać, ale żeby to nie było bieganie, no bo non-stop w tym roku będę miał gdzieś przez ten sezon przebiegniętych cztery tysiące osiemset czy cztery i pół tysiąca kilometrów, więc no jest to całkiem, całkiem sporo. Do tego miesięcznie około sześciu do dziesięciu godzin na siłowni, więc możecie sobie policzyć tak naprawdę ile, ile moje ciało musi znieść. I Wam też to polecam, żebyście przekalkulowali sobie, zobaczyli, ile trenujecie. Ja swoim zawodnikom zawsze doradzam, żeby w tym okresie po najważniejszym starcie na przykład zrobić sobie tydzień. Ktoś biega cztery razy w tygodniu, tydzień totalnego luzu, takiego wiecie, niebiegowego odpoczywacie i drugi tydzień to są powiedzmy jeden, dwa treningi, gdzie jeden to jest powiedzmy bieganie, a drugi to jest, nie wiem, rower albo jakaś inna aktywność wytrzymałościowa i na trzeci tydzień zaczynamy powoli wchodzić na, jeśli ktoś biegał cztery razy w tygodniu, to powiedzmy na dwa treningi plus dwa jakieś dodatkowe No i czwarty tydzień to już jest normalne wejście na jakieś tam y, obroty. Oczywiście te, te obciążenia są bardzo lekkie, więc nie ma, nie ma strachu w ogóle o jakieś przeciążenia, żeby spokojnie wchodzić w rytm treningowy, więc wychodzi na to, że no dwa tygodnie mamy takiego totalnego luzu, dwa tygodnie na jakieś wejście i tak naprawdę po miesiącu zaczynamy robić coś dalej. No to też musi być z głową yy, tak jakby rozpisane czy ro-, zaplanowane, więc nie ma tutaj jakiegoś przypadku. Obserwując amatorów, yy, biegaczy, mam tak jakby swój sprawdzony system takiego roztrenowania i, i zawsze proponuję go swoim zawodnikom. Yy, no to jest mega ważne, bo jak ktoś startuje dużo, ktoś no jednak yy, tym bieganiem żyje, no to, to wtedy, to wtedy jak najbardziej przydaje się ten okres takiego resetu głowy i, i odpoczynku. Jak ktoś biega więcej niż yy, cztery razy, czyli powiedzmy pięć sześć, no to ja już jestem naprawdę zwolennikiem tego, żeby te dwa tygodnie zrobić sobie yy, naprawdę spokojne. Wręcz przeciwnie, muszę gonić zawodników, uczyć ich tego odpoczynku, a nie, że nie wiem, piszą do mnie zawodnicy, trenerze, ja muszę mieć dwa tygodnie wolnego, bo coś tam. Nie. Zawsze ja jestem takim, wiecie, napieram na to, odpocznij, zrób wolny. Nie, nie, ja nie muszę odpoczywać. Nie, nie, forma mi spadła. Nie, nie, Boże święty, dwa tygodnie bez biegania, co ja będę robił? Przecież to jest niemożliwe. No właśnie, to jest możliwe, bo to daje ci później tak jakby, no, jesteś w stanie wejść na wyższy poziom. Okej, forma spadnie, ale zaczynasz następny sezon już z wyższego pułapu, mimo że ta forma spadła. No, coś za coś. Nie da się adaptować do wysiłku, nie da się robić coraz lepszych czasów, postępów bez jakiegoś odpoczywania, bez yy, takiego, wiecie, bodźcowania odpowiedniego organizmu. Ja tu nie mówię o permanentnym takim odpoczynku, bo też <laughs> zaraz tutaj będą takie osoby, które powiedzą, haha, ja to cały czas odpoczywam i super mi z tym. No okej, no też, też tak możecie do tego podejść. U niektórych roztrenowanie trwa wiecznie, a bieganie jest od przypadku do przypadku. Tutaj mówię o, o, o konkretach i o tym, na co warto sobie zwrócić uwagę. Podczas roztrenowania idźmy na rower, idźmy na basen, nie wiem, idźmy poskakać na trampolinie, idźmy pograć w piłkę, yy, idźmy na jakiś sport albo na coś, na co nie mamy nigdy czasu, albo boimy się, albo nie wiem, yy, nie chcemy tego robić w trakcie biegania. No, trzeba też tak jakby wyważyć to wszystko, żeby nie wpaść w taki, wiecie, zaułek ślepy, że tylko bieganie, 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 no bo co, Nie wiem, no nie daj Boże jakaś kontuzja, to co bez tego biegania? No trzeba mieć jakąś, wiecie, alternatywę zawsze, no nie wiem, może ten rower, też sport wytrzymałościowy, też yy, można się zmęczyć, też można pojeździć po górach, też można popedałować mocniej. Nie mówię o rowerach elektrycznych, tylko, tylko normalnych, czy to M T B, czy szosa, no jeszcze są warunki takie, że, że można z tego skorzystać. Tutaj jest pełne spektrum yy, wyboru i, i tego, co można sobie zafundować i wykorzystać po prostu yy, no, potencjał, jaki daje, nie wiem, las, droga i tak dalej, tereny naokoło, nie wiem, no idź na siłownię i poćwicz inne partie niż, niż zawsze, jeśli naprawdę potrzebujesz tego ruchu, idź popływać, jeśli nigdy nie pływałeś, daj odpocząć swojemu kręgosłupowi podczas pływania, no to wszystko, to wszystko ma jakiś sens, no. Ja mówię, no zawsze robiłem roztrenowanie, yy, zawsze staram się tak jakby odpocząć od takiego codziennego gonienia, codziennego ładowania tych kilometrów, no bo to jest ważne przede wszystkim dla psychiki i dla głowy. No nie oszukujmy się, ale bez tego później przetrwać yy, i wybiegać cały sezon jest, jest bardzo, jest bardzo ciężko, no bo to yy, przy takich obciążeniach większych, no jest, nie wiem, no czasami coś nie wyjdzie, czasami trening gorszy, jak jesteś taki nieodpoczę-, niewypoczęty, niezregenerowany odpowiednio, no to wpadasz w taką spila-, spiralę później spadku tej formy gdzieś tam w trakcie sezonu i to wszystko leci. A jak jesteś wypoczęty, to czasami, wiecie, no odpuścisz jeden, drugi, trzeci trening, ale jesteś zmotywowany, bo wiesz, yy, nad czym pracujesz i idziesz do przodu. Więc no, ten aspekt tak jakby psychiczny jest, jest mega ważny. Yy, Ja nie mówię tutaj, że ktoś nie ma, nie wiem, żelaznej psychiki, no bo na pewno znajdą się tacy zawodnicy, co powiedzą, pche, po co mi to roztrenowanie, ja i tak będę biegał, niezależnie od tego, co się wydarzy i nie wiem, jaki spadek formy będzie i, i nie wiem, jak bardzo zmęczony będę, no super, chwała Ci za to, ale to w pewnym momencie albo się skończy jakąś kontuzją, albo jakimś przetrenowaniem, albo naprawdę zniechęceniem do tego biegania. Tego nie chcemy, no bo chcemy się cieszyć każdym przebieganym kilometrem, yy, każdą aktywnością fizyczną, więc yy, dwa, trzy tygodnie od tego jeszcze nikt nie zginął, i nikomu się kontuzja nie zrobiła, że odpoczywał, wręcz przeciwnie, im więcej trenujemy, tym więcej później odpoczynku potrzebujemy. No jest to niezmiernie ważne, ważne, warto też w tym okresie iść, nie wiem, do fizjoterapeuty, yy, nie wiem, skorzystać sobie z sauny, z jakichś wirówek wodnych, może z jacuzzi. No, tych metod tak jakby na regenerację jest naprawdę bardzo dużo. Ten czas warto poświęcić właśnie na to, żeby nasz organizm w stu procentach się y, odrestaurował. Można sobie zrobić badania wszystkie w tym czasie, nie wiem, echo serca, krew, y, E K G, y, no wszystkie takie najważniejsze podstawy, y, żeby mieć tak jakby obraz na przyszły sezon i na to, co chcemy osiągnąć. No, to jest właśnie taki fajny moment, żeby sobie zaplanować wszystko, później spokojnie wejść w to trenowanie. No, ja w sumie lubię ten okres, mimo że nie lubię tak jakby odpoczywać od wysiłku i od y, trenowania, no to, to spoko, no zawsze, nie wiem, zawsze można gdzieś pojechać z rodziną, odpocząć więcej, wyspać się, zjeść y, większą porcję, mimo że się nie biega i pójdzie w y, tak zwane boczki. No coś za coś, ale później organizm ci podziękuje, będzie tylko lepiej, ty będziesz się lepiej czuć, będziesz miał większą motywację do dalszego trenowania i do tego, żeby sprostać jakimś swoim oczekiwaniom, które sobie postawiłeś, no bo nie ukrywajmy, każdy z nas, yy, albo większość, nie wiem, chce poprawiać czasy, chce biegać szybciej, chce yy, osiągać coraz lepsze wyniki, no a bez odpowiedniego nastawienia, bez odpowiedniego przygotowania nie da się tego zrobić. No po prostu gdzieś po pro-, później trafiamy na ten nasz y, sufit i czasami ciężko jest nam głową to przebić, więc warto się zastanowić. Jeśli nigdy nie robiłeś takiej przerwy międzysezonowej, no to wprowadź to, zobaczysz, jak twój organizm się będzie czuł, jak będziesz się czuł na początku. Na pe- wiem, że nie fajnie, bo nieraz to yy, przechodziłem, ale w późniejszym etapie pierwsze dwa trzy tygodnie są po roztrenowaniu zawsze ciężkie, no bo człowiek wyszedł z tego rytmu, musi w to wejść, musi znowu, nie wiem, tam zrzucić kilogram, dwa, trzy, yy, <clears throat> bo ten nasz organizm no też musi sobie zmagazynować wszystko, więc, więc chwilę to trwa. Powoli, małymi krokami po roztrenowaniu, spokojne rozbiegania, rytmy, delikatne pobudzenie, delikatne ćwiczenia na siłowni i dwa trzy tygodnie i można już naprawdę wchodzić na pełne obroty i wracać do jakichś założeń, które sobie założyliśmy. Także Czy jesteś początkujący, czy bardziej zaawansowany, warto zrobić to roztrenowanie. Jeśli biegasz od niedawna, zastanowiłbym się, czy warto przerywać swoją ciągłość tak jakby treningową i to, czy to roztrenowanie wniesie odpowiednie korzyści. Jeśli natomiast biegasz dziesięć lat i nigdy tego nie robiłeś i jesteś na tyle zmotywowany, że dalej będziesz biegał, to zrobiłbym to, żeby, żeby twój organizm też trochę odpoczął, zastąpiłbym bieganie inną aktywnością. Natomiast jeśli naprawdę trenujesz, jesteś amatorem, ale trenujesz naprawdę intensywnie, no to ja polecam te dwa trzy tygodnie takiego naprawdę luzu, gdzie, gdzie głowa może odpocząć, ciało może odpocząć od tego wszystkiego i nie zrażałbym się tym, że forma spadnie, tylko po prostu odpocząłbym i wykorzystałbym to jako atut, a nie jaka, jako przeciwność w treningu. Więc ja osobiście polecam Wam roztrenowanie z głową. No oczywiście nie, żeby tak nagle, tak jak ja kiedyś robiłem, że dziesięć kilo Wam w ciągu tam czterech tygodni przybywa, bo to jest bez sensu. Musicie pilnować miski i tego, co, co jecie, więc z rozwagą, z dobrym nastawieniem, no i wtedy na pewno wszystko się udaje. Można zacząć sezon z nową energią, z nowym podejściem, no i czerpać tak jakby radość z kolejnych treningów, z tego, że idziemy naprzód, że nasz kolejny sezon będzie tylko lepszy. Wiecie, no możecie nadrobić wszystkie ważne sprawy w tym, w tym czasie. Ja, prezentując to Wam, chcę Was nauczyć, jak powinniście biegać. Różne tematy tu podsuwam. Jeśli macie yy, coś do zaproponowania, to zostawcie na dole pod spodem komentarz. Oczywiście każda łapka w górę, pod, łapka w górę podniesiona to jest dla mnie yy, dodatkowa motywacja do tego, yy, żeby nagrywać te, te filmy. Każdy obserwujący tutaj, no to jest dla mnie na wagę złota, bo jest ich na razie mało, około dwustu pięćdziesięciu, więc nie jest jakaś piorunująca ilość, ale mam nadzieję, że treści, które Wam prezentuję, są fajne. Jeśli tak, to zaobserwujcie, zostawcie łapkę w górze, zostawcie komentarz, jaki byście chcieli, żebym poruszył temat. Oczywiście chciałbym Was też zaprosić do mojej szkoły biegowej, gdzie co miesiąc zmieniają się tematy, są różne rzeczy poruszane, na każdym jest jakaś prezentacja, są różni specjaliści, którzy tam występują, także na ślęzak team kropka p l w zakładce Szkoła Biegowa znajdziecie więcej szczegółów na ten temat oraz co tam robimy i jak, jak to wygląda. Zaczyna się nowy miesiąc, więc na dole też znajdziecie kod rabatowy na zapisy Ten kod będzie działał na stałe, także każdy, kto się zapisze teraz, będzie później miał tą cenę przez cały czas niższą. Ja podchodzę naprawdę bardzo rzetelnie i profesjonalnie do tych treści, które tam prezentuję, więc nie zawiedziecie się. Nauczę Was biegać, nauczę Was różnych pojęć takich biegowych, o których nie mieliście pojęcia. W tym w listopadzie mam zamiar powiedzieć dużo o podbiegach, o H R V, o tym, jak, jak trenować. Moja koleżanka doktor Helena opowie Wam o zmęczeniu, o przetrenowaniu, jak monitorować sobie te, te wszystkie tak jakby czynniki, które wpływają na przetrenowanie i jak nie ulec temu przetrenowaniu. Ja także opowiem o skurczach, o technice biegu, będą różne kontrowersyjne tematy, więc kto chce, to zapraszam. Dwa razy w miesiącu też mam taką sesję z pytaniami. Możecie wtedy pytać o swoje plany treningowe, o to wszystko, co Was interesuje w związku z bieganiem, jakie macie problemy. Na bieżąco odpowiadam, więc no, macie prawie powiedzmy indywidualną konsultację w szkole biegowej. To wszystko za dość niską cenę, więc dużo wiedzy, dużo wartościowych treści, które są na wyciągnięcie ręki, dodatkowo dostęp do, do starszych nagrań, także nic, tylko możecie korzystać. Dzięki wielkie, że słuchacie, że tu jesteście. Jeszcze raz prośba o komentarze, łapki w górę, subskrypcje. No i co? Widzimy się, mam nadzieję, następnym razem. Opowiem o czymś jeszcze ciekawszym na temat biegania. Bieganie to jest to, co kocham. Tym się lubię.